To dzień uważam za odpalony. Restaurante Adega da Marina. Jak jesteście w Lagos, to koniecznie. To jest moja numer, numer dwa, nie? No bo Casina do Petisco jest lepsza. To jest numer dwa na liście knajp w Lagos. A jeżeli chcecie w ogóle świeżą rybę, polecam. Adega de Marina. I żarcie jest fajne, ale jest okropnie podane. Obsługa jest opryskliwa na maksa i mają cię zawsze w dupie. Chociaż czasami się zdarza, że nie są opryskliwi, ale nigdy w życiu, nigdy w życiu nie są mili. I zawsze cię poganiają, nie? Zawsze. Dzisiaj jestem w idealnym miejscu, bo siedzę sobie i oglądam wyścigi NASCAR.
Tak.
Okej. E meio quilo camarão frito para duas pessoas. Mais uma frango grelado com batatas fritas.
Mas o camarão é de entrada ou preço para vir já?
No, no.
Meio frango, sem picante ou com picante?
Ej! O.
Sorry, I can
Piripiri ou não piripiri?
No piri piri, no, no.
Para, para, não, é frango e resto para a menina. E mais uma sopa de dia. Tudo. Obrigado.
<laughs> Tak.
Kurde, to jest tak gorąco, że jak patrzę na matkę, to mi się od razu gorąco robi. Oh yeah.
I jak mama z tatą wyglądają, Mija?
Dobrze wyglądamy razem, Mija. <laughs>
Śmiesznie.
No to co, daj buziaczka.
Ale daj z języczkiem.
Nie!
Mm. Krewetki opitolone. O Jezu, przepraszam. Więcej pewnie bym wcisnął, ale to już bym był balon po prostu. Ale to była akurat dobra porcja tych krewetek, co? Bo ja taki czuję się spełniony. O, urodziny ktoś miał. Pani sobie przerwę na szluga. O, chłopaki tam już naciągają, kurwa, na ten, na lewy hasz. Świeżych turystów. Frozen, frozen, frozen. Że jest, nie wiem, jest jakiś Matki Boskiej Karnawałowej dzisiaj chyba. I dużo knajp jest zamkniętych, a te, które są otwarte, są po prostu full.
Nie no, chodźcie się. Ja myślę, że wiesz, gdzie możemy się przejść? Od tego zielonego budynku kaflowego kawałek w górę. Tam jest parę knajp.
Mogą być zamknięte.
No to chodźcie, zobaczymy. No. Będziemy siedzieć, to się nie, nie dowiemy, czy są otwarte. Sklep ze wszystkim i niczym. Główne miejsce spotkań w Lagos. Sklepy Cristiano Ronaldo. I jak jesteście w Lagos i potrzebujecie dobrego surf shopu, to o tam jest jeden z najlepszych tutaj surf shopów. Cenowo, jakościowo i jeżeli chodzi też o wybór. To ten sok jest dla niej?
I dla mnie. I może dla ciebie.
Ja na pewno kawy z sokiem nie będę mieszał. Dobre to jest moje ciastko. Nie używajcie plastikowych słomek, a Lufthansa zrobiła sto osiemdziesiąt tysięcy lotów na pusto, żeby nie stracić miejsca na, na lotnisku. A mi mówią, kurwa, żebym plastikowych słomek nie używał. Się w łeb jebną.
To daj jeszcze kawałek ciasta.
Nie. Dobre ciasto, naprawdę.
No.
Byś się nauczyła takie robić.
Tam pieczenia.
To nie. Okej.
Resztę może być dla mnie?
Żeby był ostatni kawałek ciasta się dzielę. Oj, teraz szluga zajaram.
A masz?
Oczywiście, że mam. Tu się robią posty na Instagram, tak? Bomba de gasolina. Mm, dzisiaj jest grubo. Jesteśmy na najtańszej stacji na Auchan, tak zwanym. jeden osiem dwa osiem za litr paliwa. A ja dzisiaj zatankowałem za sześćdziesiąt euro niecałe trzydzieści trzy litry. Zerujemy licznik. A, Dobra, jedziemy teraz po mamę i chyba zawijamy się do domu, co? Kolejny piękny dzień, wolny od szkoły, za nami. siedemnasta trzydzieści. Na wasze tam w P L to będzie osiemnasta trzydzieści. O, szluczek, kawunia. Zaraz spojrzę, co tam się jeszcze wyprawia dzisiaj na giełdzie. Oj tak. Show me colors of your life. Di-da-da-da-da.